Siema, jestem Julie z kanału Wellwisher i dzisiaj mam zbroję Jake'a i dzisiaj sobie pooglądamy, jak wyglądają moby w Minecrafcie na Adventure Time. Zobaczymy. Jak Creeper... O Boże, co, co, co za buzia. Teraz y, jak wygląda szkielet. Okej. Okej, okay, szkielecie, pokaż mi się. Okej, wyglądasz normalnie. Wow. Nie wiem, co to jest, ale okej. Pa. Okej, tak też może być. Dobra. Ma jakieś ubranie na sobie, ale ty wystarczy. Wow, okej. Stray to jest taki szkielet, który występuje tam. O. Jak wygląda? Wow. Pająk. Wow, jesteś za chudy jak na pająka, ale okej. Cave spider. O, całkiem nieźle, ale to dziwne i tak. Zombie całkiem niezłe. A to jest villager zombie. Wow, bo jest taki villager. Okej, i teraz tata, i teraz bierzemy nowe i zatrzymało się na husku. Okej, jak wygląda husk? O, to jest jakiś wampir czy coś. Mm. Okej, skoro to są małe slimy, to można je... A to nie są małe slimy. Perfalar. Teraz na normal. To było Witch, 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 witch. Wow, jakie gałki. Dobra. To jest jakiś ro... To jest... Dobra, to wygląda jak robak, bo to jest slurfish. Gaz! O, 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 bo... O Boże. Co, co to jest? Jak ktoś powie, kto, co, co to w ogóle jest? To jest gaz, ale jakiś... Okej. Okej, fajny. Mm, Blaze. Jak ty wy... <laughs> O, jakie dziwne.
E, teraz pokażę wam Magma Cube. Wow. Aha, to jest coś jakby slime. Musimy to szybko zlikwidować. Okej. Teraz... Ach, Boże, co ja zrobiłam? Zlikwidowałam sobie swój miecz. E, teraz co bierzemy? Skończyliśmy na, na, na też Magma Cube. Pokaż się. O, straszny, bardzo straszne. Teraz pa. Endermite. O, pokażę wam najlepszą rzecz na jak Endermite kontra... O, dobra. Okej. Teraz tak. Tu pada deszcz. O, tu nie pada. Tutaj możemy to zrobić. I to jest Endermite. O, tu są dwa. Ja zrobiłam tą dziurę. Tu jest jakiś bug. Yy, zaraz. I teraz Skuler. Wow. Dobra. Góry. Wow, wygląda za bardzo dziwnie. Przydałby się diamentowy miecz. Zaraz wymienię to głupie drewno na... Gdzie ty jesteś? O tu. <laughs> Jezus, jaka buzia. What? On w ogóle sobie nie stracił wysokości. Wow. Wow, straszne. Jak on mo może z tym żyć, że jest taki brzydki? Okej. Teraz... <laughs> Ej, co on robi? Ja zobaczę. O nie, on czaruje weksy. Weks, pokaż jak ty... O, pokaż się Weksie. O Boże.
Teraz Vex, jak ty wyglądasz? Najlepiej zrobimy to. O Boże, ma taką. A teraz zobaczymy survival. I jak ty wyglądasz? O Jezu! Okej, to było dość dziwne. Teraz redaktor ma. O nie, on mnie goni ze swoją siekierką. Ała. To jest straszne. On mnie goni ze siekierą. Okej. Yy, zaraz zobaczymy, co jeszcze dalej ma być. Ten broker Vex redaktor był. Okej. I to jest villagers, to jest chyba świna, to jest krowa. Tu mamy owce, tu mamy królika, tu mamy kurczaka, tu jest krowa grzybowa. I oczywiście później mamy inne moby. I teraz tak, to jest skieł, skiełdrin. Nie. Dobra, on miał taką dziwną. To jest papuga, to jest wilczek, to jest kot, to jest niedźwiedź polarny, to jest koń, to jest osioł, <laughs> a to, to jest muł. Y, I to jest szkieleton horse, to jest, to jest koń. Nie, to jest zombie koń, a tu lama. I na tym w zasadzie kończymy. Julie Jake kończy na tym swój filmik. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!